Czy Twojemu działowi sprzedaży brakuje skutecznego narzędzia CRM do monitorowania działania? Z Merit ERP by Asseco zbudujesz własny proces sprzedaży i wykorzystasz szanse sprzedażowe. Paweł, szef działu handlowego, odwiedził jednego z kluczowych klientów i dowiedział się, że ten już 2 tygodnie czeka na odpowiedź na zapytanie ofertowe. Długi brak reakcji to dla Pawła wyraźny powód do niepokoju, który może wpłynąć na skuteczność sprzedaży. Paweł potrzebuje narzędzia do efektywnego zarządzania procesem sprzedaży. Oto czas na Merit ERP. W systemie Merit ERP by Asseco Paweł definiuje proces sprzedaży. Tworzy etapy szans sprzedaży, takie jak nawiązanie kontaktu, złożenie oferty, kontakt po ofercie. Dla każdego etapu określa jego czas trwania i prawdopodobieństwo sukcesu całego procesu sprzedaży. Definiuje również wymagane działania oraz reguły powiadomień dla szans sprzedaży. Następnie układa diagram procesu sprzedaży, aby określić kolejność wykonywania etapów. Do akcji wkracza Grzegorz, członek zespołu handlowego. Właśnie otrzymał w systemie Merit powiadomienie o zaległym zapytaniu ofertowym. Na podstawie informacji od klienta Grzegorz rejestruje nową szansę sprzedaży, uwzględniając wszystkie kluczowe dane, takie jak kontrahent, kampania, źródło pozyskania, budżet klienta oraz produkty, które interesują nabywcę. Następnie Grzegorz realizuje proces sprzedaży, wykonując działania począwszy od wysłania odpowiedzi na zapytanie klienta, przygotowania oferty, wysłania oferty do klienta, rejestrowania odpowiedzi, aż do finalizacji sprzedaży. Dzięki wykorzystaniu szans sprzedaży Grzegorz nie zapomina o ważnych zadaniach, a całą korespondencję z klientem gromadzi w jednym miejscu. Z Merit ERP Paweł codziennie monitoruje rejestrowane szanse sprzedaży oraz działania zbliżające się do końca ważności. Najważniejsze są dla niego raporty: lejek sprzedaży, raport aktywnych szans sprzedaży i zakończonych szans sprzedaży. Dzięki analizie skuteczności Paweł zauważył, że jego pracownik Kamil najwięcej przegranych szans łapie na etapie decyzja klienta na ofertę. Jako szef działu wysłał Kamila na szkolenie, na którym Kamil nauczył się lepiej przedstawiać oferowane produkty. Skuteczność Kamila w kolejnym kwartale po ukończeniu szkolenia podniosła się aż o 80%. Dzięki zdefiniowanym etapom i działaniom zespół handlowy skutecznie prowadzi szanse sprzedaży, nie pomijając żadnego z kroków. Paweł może być spokojny, wiedząc, że jego dział sprzedaży z systemem Merit ERP działa skutecznie.